E D siedemdziesiąt osiem zero dziesięć to jest pociąg, o którym było głośno w poprzednich latach, ponieważ on w dwa tysiące dwudziestym drugim i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku doznawał, tak to powiedzmy nazwijmy, awarii sprężarki pomocniczej dwudziestego pierwszego listopada i dwudziestego pierwszego grudnia i uruchamiał się pierwszego kolejnego miesiąca. Był to jeden z trzech pociągów elektrycznych, który obsługiwał właśnie województwo lubuskie. I chciałam się dopytać, jak wygląda sytuacja w tym roku, bo takich doniesień medialnych nie było. Czy ten impuls jeździ, jest wykorzystywany, czy był na jakimś przeglądzie? Jeżeli tak, to gdzie?
Ten pojazd w tej chwili wrócił z przeglądu, z naprawy bieżącej. W tej chwili wyczerpał mu się limit kilometrów, oczekuje na przegląd poziomu P trzy.
A gdzie był ten przegląd?
Był akurat w Newagu robiony, natomiast chcę podkreślić jedną rzecz. My w pełni transparentnie współpracujemy ze wszystkimi organami państwa. Nie analizujemy i nie oceniamy znanej skądinąd sytuacji związanej z oprogramowaniem na pojazdach. Oprogramowanie to i dostęp dla służb jest umożliwiony. Służby mogą sobie odczytywać statusy oprogramowania, kiedy tego potrzebują.
To jeszcze dopytam, bo ja się pytam, czy coś się zadziało z tym pojazdem dwudziestego pierwszego listopada.
Dzieje.
Nie, on po prostu normalnie już jest sprawny.
Był, o ile dobrze pamiętam, był w tym czasie na naprawie u producenta.
Dobrze, dziękuję.